Siema, tu Pyza na kolejnym wypadzie na grzybki, nie inaczej, więc zapraszam swoich widzów na najnowszy film w moim wykonaniu. Na tę chwilę, drodzy Państwo, jest 13:47, 1 styczeń 2025, czyli urodzinowy wypad na grzyby. Nic dodać, nic ująć. A co będzie, zobaczycie sami. Więc kawka, herbatka, ciasteczko, browiec, ewentualnie szluga, ktoś lubi jarać przy moich filmach. I jedziemy z tym filmem, bo już późno. Postaram się nakręcić dla Was z dwóch lasów, z tego i jeszcze mam zamiar jechać do innego. Jakiś materiał, tak aby Wam pokazać, co w nowym roku rośnie w tych moich lasach. Więc las pierwszy, oczywiście tu, gdzie byłem ostatnio, gdzie zostawiłem jadalne grzybki, zobaczymy, czy jeszcze będą. Czyli uszak bzowy, płomiennica zimowa i trzęsiak żółto-pomarańczowy, które zostawiłem i zobaczymy, czy jeszcze rosną. Więc zapraszam na najnowszy film w moim urodzinowym wykonaniu. Jednak są nasze grzybki, dokładnie przymarznięte, ale są. Dokładnie. A te tutaj wyżej też trochę oskubane, ale rosną na drzewie. Dokładnie. Obok jest ten, którego ostatnio zostawiłem, czyli trząsak pomarańczowo-żółty. Rośnie w całej okazałości, malutki, ale rośnie wśród płomienic zimowych. Więc późno, bo późno, no ale jestem w ten styczniowy dzionek i poszukamy innych tych grzybów, których jeszcze ostatnio nie trafiłem dla Was. Więc po krzokach, po krzokach i zobaczymy po pniokach, czy coś fajnego będzie. Czy coś fajnego będzie.
Tu zaś kolejne płomienice oraz z tej strony w całej okazałości nasze grzyby. Dokładnie. Nic dodać, nic ująć. Idziemy dalej. Tutaj z daleka coś widzę, więc dojdziemy, zobaczymy. Dokładnie. Malutkie płomienice zimowe. Zaś tutaj myślałem, że coś będzie wśród tych pogiętych drzew suchych, ale nic, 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 dokładnie nic. Więc idę dalej. A tutaj co jest? Czyżby to był skórnik szorstki? Dokładnie. Skórnik szorstki. W całej okazałości. Drodzy Państwo, w całej okazałości ten grzyb.
Więc idziemy dalej. I jest drobny, bo drobny, ale uszak bzowy, czyli pozostałości z niego w ten styczniowy dzionek. I tutaj też są te, co zostawiłem ostatnio. Więc idziemy jeszcze na płomiennicę, zobaczymy, czy są, i zmieniamy las, bo już późno na drugi. A więc są. Widzicie, jakbym ostatnio je zerwał, to by ich nie było. A tak to zostawiłem i są całe i, jak to się mówi, zdrowe. Więc jeszcze z tej strony, tutaj już takie trochę starsze, ale są nasze płomienice zimowe w ten urodzinowy wypad na grzyby dla Was. I te, które też zostawiłem, też są dokładnie. Więc w całości całe i zdrowe te grzybki, dokładnie całe i zdrowe. Mamy niecałą godzinkę na spacerze. Z tego względu, że późno, późno wybrałem się do lasu, więc jak wiecie sami, imieniny, przygotowania do Sylwestra, czyli do zabawy. I tak to mniej więcej wyglądało, więc musiałem zrobić krótki wypad, zobaczyć w te ładne miejsca, co z zimowych grzybów się znajdzie. Ale jest pięknie, pięknie. Dokładnie jest bajecznie. Cisza, spokój, obcowanie z naturą i spacery po lesie. Bajecznie. Nic dodać, nic ująć. Dokładnie.
I mamy prawdopodobnie rydza. Dokładnie. To był mleczaj. Ok, więc kończę na dziś ten wypad. I tak to mniej więcej wygląda. Więc dziękuję wszystkim za subskrypcję kanału, lajki, komentarze, że wciąż jesteście ze mną na dobre i złe. I urodzinowy wypad na grzyby zaliczony. Więc drodzy Państwo, chciałem Wam życzyć w nowym roku 2025 wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia dla Was, dla Waszych rodzin, bliskich, znajomych, przyjaciół. Tak aby był lepszy od poprzedniego. I jadę do domu. Cześć!